trzydzieści dwa lata, sto trzydzieści pięć kilogramów. I kolejny zawodnik, Józef Tomaszewski! Zawodnik, który ma ksywę Skorpion, nie odpuszcza do samego końca i kąsi przez całą długość trwania konkurencji. Przyjechał oczywiście do nas z Płocka, ma sto trzydzieści kilogramów, ale nie znajdziecie na nim grama tłuszczu i trzydzieści sześć latek. Wielkimi brawami przywitajcie. Andrzej Skorpion Zieleniecki! Człowiek demolka, zawsze nieobliczalny, reprezentujący pierwszą stolicę Polski, czyli Gniezno. Artur Walczak! sto czterdzieści kilogramów, niesamowicie sympatyczny, a co niektórzy jeszcze pamiętają go jako małego chłopca, który stał przy drodze z grzybkami. Mieszka, moi drodzy, w Kościerzynie. Ma trzydzieści siedem lat i sto dwadzieścia pięć kilogramów wagi. Sławek Toczek! Głośno! Sławomir Toczek! Puchar Strongman uważamy za otwarty! I oczywiście bardzo szybciutko będziemy przechodzili do pierwszej konkurencji. Gwizdek sędziego, który to wszystko rozpoczyna, moi kochani. No i teraz, który z nich będzie bardziej dokładny w zakręcie? Na razie Mariusz jest jakby troszeczkę szybszy. Tak jest, a więc zwycięstwo. Plecy i trzy, cztery, go! Poszedł! Idzie! Głośno, głośno, głośno! Dawaj, dawaj! Moi drodzy, pomóżcie mu, on zawraca! Lewa ręka otwiera mi się bardziej, nie, prawa! Teraz wyrównało. Ale cały czas daje radę i oczywiście stoper sędziego to wszystko uchwyci. Kończy przed zakończeniem. Musisz poprawić, musisz, jest! No zobaczcie, jak się rozpędził. Jak kasztanka Piłsudskiego po polu. I daje radę, moi kochani, teraz i pomóżcie. To będzie walka na prostej. No, trzeba być niesamowicie wytrzymałym, żeby wytrzymać to wszystko. Trochę ta konkurencja w wykonaniu tych dwóch, y, można by było ją określić tak na tak zwanego pilota. Oj, Jacku. Dalej jest skład sędziowski i to on o wszystkim decyduje. Józef Tomaszewski. Dariusz Kowalczyk.
I czyżby pierwsze oznaki zmęczenia? Kto zdradzi je pierwszy? Walczy już Józef w tym momencie. To on wygrał poprzednią konkurencję, ale tak nie będzie w tej. Natomiast Tyberian, jak zamrożony, jak kamienny posąg. Pomóżmy Tyberiuszowi! Dawaj, Tyber! Oj, powalczył do samego końca i na pewno się opłaciło. Są to najlżejsi reprezentanci waszego miasta w zawodach strongman, jaki kiedykolwiek ktokolwiek widział. A jednak dają radę, więc pomóżmy! Moi drodzy, widać, że nie próżnują. Każdy z nich chce zrobić to jak najlepiej. No i teraz ręce zaczęły wykrzywać się. No ale troszkę to potrwało, na szczęście. Ile? trzydzieści cztery, a tu trzydzieści trzy. W tym momencie ten facet zaczął jakby odfruwać gdzieś do góry. Trzęsły się pięknie. W samej ziemi trzeba dźwignąć ponad trzysta kilogramów. No teraz jeszcze złapać odpowiedni kąt i trzymać jak najdłużej. No, oczywiście publiczność jest z tobą. No i zwróćcie uwagę, co za chwileczkę będzie działo się z ciałem tego zawodnika. Każda sekunda dla niego trwa dużo dłużej. Tak właśnie, moi drodzy, pomóżmy. On już ma około czterdziestu niestety. To było tylko około. A dokładny wynik trzydzieści sześć dwadzieścia cztery. O jakże blisko wyniku Andrzeja. Swój stosunek do tego auta. No zobaczmy, może teraz będzie lepiej. Słuchajcie, jest nieźle, jego przedramiona wyglądają w tym momencie jak przeguby od jelcza. No jest, osiem dziewięćdziesiąt jeden, chodź tutaj do nas. Chodź tutaj, gratuluję, już jako pierwszy można powiedzieć, że prawie wygrałeś, ale mogli to wszystko widzieć z nami. No i teraz Skorpion kontra Bad Boy, czyli Andrzej Zieleniecki, Artur Walczak. Dawaj, dawaj, mocno teraz każdy z nich, tyle co ma. Moi drodzy, ten